Ryszard Terlecki szczerze o chorobie. Szukałem u siebie objawów. Ryszard Terlecki opowiada Interii kropka p l o zakażeniu koronawirusem. Ryszard Terlecki, szef klubu parlamentarnego PiS i wicemarszałek Sejmu zdradza Interii kropka p l, jak przeszedł przez zakażenie koronawirusem. Usiłowałem wykryć u siebie jakieś objawy, ale były bardzo skromne, przekazał polityk, który przyjął dwie dawki szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście. Jak ujawnił nam Terlecki, nawet podczas choroby trzymał rękę na politycznym pulsie. Informacja o tym, że jeden z najważniejszych polityków Zjednoczonej Prawicy jest zarażony koronawirusem, gruchnęła szesnastego listopada. Poszedłem na test, bo sprawdzano pracowników Sejmu i członków prezydium. Zrobiłem to rutynowo, chociaż byłem przekonany, że nic mi nie jest, mówi Interii kropka p l Ryszard Terlecki. Nie odczuwałem żadnych objawów. Test wykazał wynik dodatni, więc pojawił się problem izolacji i oddzielenia mnie od reszty Sejmu, dodaje. W rozmowie z nami szef klubu parlamentarnego PiS podkreśla, że zaszczepił się przeciwko koronawirusowi szczepionką marki Pfizer. Drugą dawkę przyjął w maju. Właśnie dlatego COVID dziewiętnaście, przynajmniej jak dotąd, okazał się mało uciążliwy dla wicemarszałka. Usiłowałem wykryć u siebie jakieś objawy, ale były bardzo skromne. Można się upierać, że miałem kaszel, jednak to mi się czasem zdarza, przekazał polityk. Odpukać, na razie wyszedłem z COVID dziewiętnaście obronną ręką. Czasem po przejściu choroby pojawiają się jakieś komplikacje, ale na razie nic takiego nie zauważyłem, dodaje. Ryszard Terlecki wrócił do pracy po dziesięciu dniach izolacji. Przekazał, że za kilka dni zamierza sprawdzić u siebie poziom przeciwciał. Dzisiaj, razem z rzecznik PiS Anitą Czerwińską, będzie uczestniczył w spotkaniu klubów i kół parlamentarnych z premierem. Tematem ma być sytuacja geopolityczna. Zakulisowe zarządzanie polityk wyznał nam, że do końca nie mógł się wyłączyć z bieżącej polityki. Dlatego był w stałym kontakcie ze swoimi kolegami z parlamentu. Przez telefon nie można zarazić, dlatego właśnie w ten sposób funkcjonowałem. Szczególnie intensywnie było w ostatnich dniach, tłumaczy nam Terlecki. Przypomnijmy, w ubiegłym tygodniu w Sejmie trwała dyskusja dotycząca ustawy umożliwiającej pracodawcom sprawdzenie, czy ich pracownicy są zaszczepieni przeciwko COVID dziewiętnaście. Po tym jak z inicjatywą odpowiedniego projektu ustawy wyszedł Czesław Hoc z PiS, marszałek Elżbieta Witek zorganizowała spotkanie z politykami opozycji, żeby dyskutować nad odpowiednimi rozwiązaniami.
Wiadomo, że w klubie parlamentarnym Zjednoczonej Prawicy głosy są podzielone. Co gorsza, pojawiły się doniesienia o zupełnie nowym wariancie koronawirusa, który pochodzi z R P A. Omikron, bo o nim mowa, ma być bardziej zaraźliwy niż wariant Delta. Nie ma dowodów na to, że nowy wariant koronawirusa może wywołać ciężki przebieg COVID dziewiętnaście albo w istotny sposób zablokować pozytywny efekt istniejących szczepionek, mówił szef włoskiej Rady Służby Zdrowia Franco Lucatelli. Jak na nową odsłonę koronawirusa zareaguje PiS? Wiadomość o nowej mutacji koronawirusa wydaje się być groźna, więc prawdopodobnie trzeba będzie podjąć jakieś decyzje w tej sprawie. Wszyscy żyjemy nadzieją, że czwarta fala opadnie i w najbliższych dniach zacznie się poprawa, przekazał Interii kropka p l Terlecki. Kiedy zapytaliśmy go o pomysły na walkę z koronawirusem Czesława Hoca i Elżbiety Witek, odpowiedział: nie ma decyzji, czy i kiedy będziemy procedować odpowiedni projekt uchwały, red. Na razie to, co zostało ustalone na spotkaniu u pani marszałek, będzie na pierwszym planie. Zobaczymy, co dalej. Wszystko zależy od resortu zdrowia i tego, co powiedzą eksperci, przekazał Interii kropka p l szef klubu parlamentarnego PiS. Autor, Jakub Szczepański.